Od ponad trzydziestu lat co jakiś czas pojawiały się informacje o inwestorach, którzy przywrócą świetność najpiękniejszego obiektu hotelowego w Karpaczu, znanego jako Hotel Sans-Souci. Efekt jednak był mizerny i obiekt popadał w ruinę. Teraz znalazł się nowy właściciel i już późną wiosną rozpoczną się prace remontowe.
Chyba to było moje przeznaczenie, dlatego że obiekt sam znam od wielu, wielu lat, sam go obserwowałem. No i ten niesamowity obiekt, który był właściwie legendą Karkonoszy, zasługuje na odbudowę, modernizację.
Paradoksalnie, zdaniem właściciela obiektu, obecna zapaść w branży hotelarskiej jest dobrym czasem na tego typu inwestycje, jeżeli chodzi o wyłonienie wykonawcy i pozyskiwanie materiałów, choć trudniej jest z pozyskaniem finansowania w bankach.
Przy tego rodzaju inwestycji trzeba myśleć perspektywicznie, myśleć o perspektywie wielu, wielu lat do przodu. Spodziewamy się, że rzeczywiście ta pandemia się jakoś w tym momencie wygasi. W perspektywie kilku, kilkunastu miesięcy powróci rynek usług hotelowych w pełni. Trochę już zaczęliśmy zauważać pewien trend zainteresowania Polaków pozostawaniem w Polsce. Ta pandemia w pewnym sensie była takim katalizatorem dla wielu osób, które w pewnym sensie odkryły Polskę na nowo.
Burmistrz Karpacza zauważa, że inwestycja może dać impuls dla kolejnych inwestorów, by wykorzystywali podobne obiekty.
To jest dobry kierunek. Ja bym chciał, żeby jeżeli ktoś inwestuje w Karpaczu, żeby inwestował właśnie w tego typu obiekty i realizował jak, jak jest zapowiadane. To ma sens. Jeżeli mielibyśmy dzisiaj rozwijać miasto, to tylko w tym kierunku. Natomiast no, dzisiaj burzenie tego typu obiektów, postawić coś, co bardzo często jest niestety jakimś szkaradkiem, jest złą rzeczą. No niestety nie na wszystko mamy wpływ.
Co ważne, wyremontowany obiekt zachowa swój oryginalny wygląd z czasów świetności.
Chcielibyśmy powrócić do pierwotnej aranżacji wnętrz. Mamy dużo materiałów, które pokazują, jak ten obiekt w swoich latach swojej świetności przedwojennej wyglądał. I tutaj rzeczywiście będziemy podążali w tym zakresie. Oczywiście nie wszystkie elementy będą mogły być odtworzone, ale charakter i, i styl jak najbardziej tak. I będzie to z naszym zdaniem no, taka wizytówka Karkonoszy.
Remont obiektu ma wynieść około pięćdziesiąt milionów złotych. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, pierwsi goście do Sans-Souci zawitają zimą przyszłego lub późną wiosną dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.